jeden.
Dobra.
I zaczynamy. Na początku trzeba by było go zabić, ale on mnie ściga, debil.
A on jest z nami, czy nie?
No, nie wiem, na, nawet nie ma sojuszu.
Bije mnie.
Czekaj, ty, borówkami go spróbuję, borówkami go spróbuję zatrzymać.
Bije mnie.
On tam... Ej, chłopie, uciekaj, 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 bo on sobie item zaraz skraftuje i on nas zacznie bić.
Bije mnie, pomóż, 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 mam dwa serca.
Dlatego ja uciekam. No to chłopie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Znaczy nie mam dwóch serc, ale straciłem.
Bo normalnie tutaj, bo ty tutaj serca przez własną głupotę nie tracisz, tylko jak ci ktoś zabije.
Oni mnie? Dobra, zaraz tam wracam.
Ja już zbieram itemy. Dobra, mam sześć drewna, sześć drewna, dobra.
Bijemy go, bijemy go.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, mam. I teraz siekierę robię szybko. I... No. Dobra. I to. Jest. Dobra, mam. Mam już itemy podstawowe takie. Yy, tepam się do ciebie.
Dobra, tepaj. Jest.
No, tepa accept.
Zaraz przyjmę, zaraz przyjmę. O, masz te. To Grace Simple T P A, też używałem.
O, jestem, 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 dobra. I gdzie on jest?
Nie wiem. Szukamy go, szukamy go.
Chłopie, ale to jest minus, ja tak ciemno mam, ciemnicę taką.
To sobie brightness weź.
Mimo że jaskrawy mam ustawiony na poziomie. Szybko, szybko, szybko.
Szukam go, ale nie widzę. Dobra, to ty. Dobra, zgubiliśmy go, wiesz? Bo to jest las, tutaj się go nie znajdzie chyba. Albo...
No to nie, nie szukajmy go już, chodź na drugą wyspę. Musimy trochę odejść od spawnu, bo tu, bo tu zaczęliśmy, idziemy dalej. Ale do dupy, ale chłopie do dupy jak masz.
A da się kraftować serca?
Co?
Da się kraftować serca?
Da się.
A jaki jest crafting?
O Jezu, długi, długi.
Boż.
Później ci mogę wysłać.
Dobra, to dobra, dobra.
Wejdę, wejdę na innym
Widzowie, więc jak widzicie, dokoksiłem się i to bardzo dobrze. Mam diaks seta, diaks tutaj dwa itemki. No dużo tego było, yy, ale opłacało się, bo mamy wreszcie jakiekolwiek itemy dobre. Więc git. Teraz szukam jakiejś wioski, bo nie ukrywam, przydałaby się. I tu widzę kolejnego cave'a i kusi mnie, żeby tam wejść, ale może na razie nie będę wchodził.
Nie mam zbytnio na to potrzeby, ponieważ już mam takie diaks nawet i dobre itemki. Chciało mi się dłużej kopać, więc po prostu postanowiłem szukać nadal jakiejkolwiek wioski i już widzę, że tutaj się zaczyna normalny teren. O, jedzonko, dobrze, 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 dobrze. Szybko sobie pozabijam. Ale nie tym. Dobra. Ło. Dobra. Stój chwilę. Nie wiem, czemu mam takie lagi, ale no mam, nic na to nie poradzę. szesnaście mięska. Bardzo dobrze. Tak ma być. Tutaj mi się już prawie skończył kilof, więc sad trochę. Dobra. No i dobra, widzimy się, jak po prostu coś znajdę, nie? No dobra widzowie, więc razem z Dejsem szukamy skarbu. I ja w tym czasie przepalę sobie... Mam tutaj dwa mięska. Jest. Ja, ale faza. I water being, dobra. Serce oceanu. Aha. Dobra. Więc tak to wygląda, widzowie. I to jest pierwszy odcinek z tej serii. Ja kończę. Dziękuję Wam za oglądanie. To tyle na dzisiaj. Zostawcie subika i łapkę w górę. No i cześć!